To witajcie w nowym odcinku. Teraz gramy w taką grę They Are Coming. They Are Coming. Tak fajna gra, gdzie strzelamy do zombiaków. Jakby coś, to gra jest za darmo, więc nie musicie wydawać żadnej kasy na nią. I teraz zrobimy sobie level pierwszy, już w nią grałem, a więc no, jestem profesjonalistą. Doszłem do trzydziestego pierwszego levela. Mm, Może to zrobimy na parę odcinków tą grę. Jak chcecie, napiszcie w komentarzu. Mm, ja chyba sobie teraz od razu nawet nic nie kupuję, widzowie, i lecimy od razu. Dzień drugi. Postanowiłem, że nagram tę grę, bo jako że jestem w nią dobry, to pomyślałem, że wam się spodoba. Więc no, nagrałem. Jak widzicie tutaj, zombiaki na razie są słabe, później będzie wielka katastrofa, więc no. Oczywiście ja bardzo rzadko nagrywam na mój kanał gry. Ale nagle chyba zacząłem, nie wiem, co mnie do tego skusiło. I teraz jest takie coś, że można zombiaka z kopa rozwalić. Trzeba ich trochę pokopać, aż w końcu się rozwalą. Tylko nie dajcie się, widzowie, im ugryźć, bo wtedy tracicie H P. No. Widzicie, jak się, jak was ugryzie, to musicie sobie kupywać życie. A w tej grze kasa jest najważniejsza, a więc trzeba ją oszczędzać. Ja teraz kupuję swój ulubiony łuk, bo był niedawno update do tej gry. Jeśli gracie, to możecie teraz zobaczyć, że łuki doszły. Powiem wam, łuki są bardzo mocne. A późniejszych levelach miałem taki ale no, doszłem do trzydziestego pierwszego dnia. Więc no, teraz tutaj gramy. Pół, pół, pół. Tutaj strzelamy, strzelamy, strzelamy. Zobaczcie tutaj. Lekarz. Idziemy.
I kolejny level zrobiony. Ulepszymy sobie kopa z buta. To już nie mamy kasy, a więc gramy dalej. Dzień czwarty. Tutaj zostają ci gorsi. Ja wam powiem, że widzowie najlepiej strzelać w głowy przeciwników, bo wtedy jest największy damage. Widzicie, w ciało to prawie nic im się nie dzieje, za to w głowę to na hita. I w głowę mam sobie sześć z tysiąc kasy, więc level kolejny, prawie już. Chyba dzisiaj zrobimy sobie pierwsze pięć fal albo dziesięć, żeby ten odcinek też nie był jakiś fest długi, a więc no. No i gramy. Tutaj chyba nic nie ulepszamy, no może. Dobra, nie wiem, nic. Dobra, nic nie, nie, nic nie ulepszamy. Dzień piąty. Po tym dniu już chyba kończymy odcinek. Kolejne pięć dni będzie w kolejnym odcinku. Jeśli dacie subskrypcję oczywiście. W kolejnym odcinku będą już te trudniejsze fale, bo widzicie, co jeden level jest nie dość, że więcej zombie, to zombie są mocniejsze. Tutaj jeden nam się dał. No patrzcie, strzelamy. Headshot. Chwilę, widzowie. Tutaj na razie wystarczy pozabijać zombiaki i kończymy odcinek. Jak chcecie, widzowie, to mogę nagrywać różne rzeczy na kanał, w tym jakieś gry. Napiszcie w komentarzu koniecznie, co mógłbym nagrywać. Hmm, bo może no, dacie mi mądre pomysły, z których będę mógł skorzystać. Bo w poprzednich filmach to, to chyba wam się nie podobało z tego, co widziałam po komentarzach, a więc no. Tutaj widzicie, teraz możemy ich skopać, jak wam chciałem wcześniej pokazać. Tylko musimy uważać, żeby dopiero później, już w drugim odcinku chyba tam dojdę do tamtej bomby. Teraz właśnie skopa wykopałem głowy. Więc no już powoli kończymy odcinek. A więc no. Zabijemy jeszcze te dwa zombiaki i koniec odcinka, więc teraz koniec? Tak, koniec. Więc trzy, dwa, pa. Pa.